Janusz Kowalski, Zjednoczona Prawica.
Szanowni Państwo, ja akurat w związku z tym, że jestem wnukiem marszałka Polski, a dokładnie mój ojciec był osobą, której ojcem chrzestnym był marszałek Polski Edward Rydz-Śmigły, ja jestem wnukiem byłego legionisty i członka POW, człowieka, który współpracował z marszałkiem Piłsudskim. Ja do wszystkich tego typu wydarzeń, które mają za cel podkreślenie rocznicowe, a tu mówimy o stuletniej rocznicy wybuchu Powstań Śląskich, co jest bardzo ważne z punktu widzenia przywrócenia pamięci, która przez wiele, wiele lat trzeciej RP była niestety gdzieś kamuflowana. Podchodzę z pewnym rozsądkiem. Chciałbym, żeby te tematy były zawsze wyłączane spod polityki i myślę, że polityką przede wszystkim jest obrażanie 200 tysięcy mieszkańców Górnego Śląska, Katowic, którzy mieli zaszczyt oglądać i wielką przyjemność oglądać polskie wojsko. I mam nadzieję, że właśnie te defilady będą w różnych regionach, być może w przyszłym roku w Gdańsku, być może w Poznaniu, bo Polacy chcą 15 sierpnia, Dzień Wojska Polskiego, obchodzić wspólnie i apelowałbym, aby jednak nie używać żołnierzy do polityki i starać się jednak, aby te rocznice łączyły. Ja nie widzę tu żadnej polityki, widzę tutaj piękne święto, a z naszych żołnierzy jestem dumny i mam nadzieję, że tego typu tradycja będzie w następnych latach kultywowana i będziemy się spotkać również w innych miastach. Nie używajmy i nie atakujmy politycznie polskich żołnierzy.
Dziękuję bardzo. Janusz Kowalski, Zjednoczona Prawica.